To miejsce twórczego myślenia o uczeniu, nauczaniu.
Szkoła Edukacji to właśnie takie wspólne miejsce ludzi, którzy chcą tę edukację zrozumieć i mądrze zmieniać.
Powiedziałabym, że Szkoła Edukacji kojarzy mi się z ludźmi z pasją.
Szkoła Edukacji to miejsce, które przyciągnęło wielu fantastycznych ludzi zafascynowanych nauczaniem i które zaprasza do, do swojego grona kolejnych, którzy chcą się rozwijać.
To właśnie wspólnota ucząca się, tak bym to chyba powiedziała, wspólnota ucząca się.